Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Renne Taro w kolejnej tygodniówce. Zobaczmy, drogie koziorożce, jaka energia będzie Wam towarzyszyć w tym tygodniu. Karty mam już rozłożone, żeby nie przedłużać filmu. Do rozkładu użyłam dwóch talii kart. Rozkład jest podzielony na trzy części. Pierwszy rząd będzie nam mówić o ogólnej energii Waszego tygodnia. Drugi rząd będzie nam mówić, co dobrego Was może spotkać w tym tygodniu. A trzeci rząd będzie nam mówić, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. Karty na samym dole, jak i na samej górze, które leżą troszkę inaczej, są kartami dopytanymi. A widzę, drogie koziorożce, że u Was się kończy pewien etap w Waszym życiu. Tutaj coś zakończyliście z sukcesem. Być może w pracy, gdzie wcześniej pracowaliście lub nadal pracujecie na dany moment, być może pracowaliście nad czymś ważnym, może nad jakimś projektem, coś, co zabierało Wam dużo czasu i dużo wysiłku. Może ktoś pisał jakąś książkę, czy no coś tutaj było robione długo i tak jak mówię, dużo wysiłku, dużo czasu na tym poświęciliście. Być może jakąś pracę, nie wiem, naukową robiliście. Coś tutaj było, co poświęcało dużo czasu, dużo wysiłku. I widzę, że Wy to zakończacie pomyślnie, pozytywnie, z sukcesem. Dzięki temu widzę, że dostajecie jakąś propozycję startu w nowe. Tak jakby czuję, że przechodzicie właśnie w kolejny etap swojego życia. Tutaj jest dużo radości z tego powodu. Tutaj jest świętowanie. Tak jakby czuję, że spełnia się wasze życzenie. Być może długo na to czekaliście. A jeżeli chodzi o pracę, to być może zostajecie docenieni i awansujecie. Być może wasza firma chce was przenieść do innego oddziału, do innego miejsca. Lub to będzie coś zupełnie nowego. Gdzieś być może zostaniecie lub zostaliście zauważeni, docenieni i dostajecie jakąś nową ofertę.
Widzę, że właśnie zastanawiacie się nad tą propozycją lub będziecie się zastanawiać, bo to zależy jak dla kogo. Jedni może już są w tej energii, inni być może jeszcze to przybędzie. I widzę, że tutaj właśnie jest zastanawianie się nad tą ofertą. Ale widzę też, że tutaj będzie to konieczne ze zmianą opuszczenia tego miejsca, w którym jesteście na dany moment. Nawet ze zmianą miejsca zamieszkania może być. Może to być właśnie na odległość. Nie mówię, że za granicę, ale być może do innego miasta. Widzę takie małe jakby smutek, tak jakby będzie konieczność rozstania się z chłopakiem, partnerem. Być może nie będziecie mogli się widywać tak często, jak to było do tej pory. Ja tutaj nie widzę rozstania między parą, między małżeństwem. Tutaj nie ma kart mówiących, pokazujących nam o zakończeniu, o rozstaniu, o przeżyciach, o złamanym sercu. Tutaj wszystkie karty pokazują zmianę na lepsze, ze startem w nowe. Spełnia się wasze życzenie, jest dużo zadowolenia, jest dużo świętowania z tego awansu, z tej propozycji. Ale to jednak wiąże się też ze zmianą. Także widzę, że tutaj przechodzicie jakby transformację i no taką, tak jakby kończy się jeden etap w waszym życiu, a zaczyna się coś nowego. Startujecie w coś nowego. Być może ktoś zakończył szkołę, studia i wybiera się w nowe. I to też może być związane z miejscem zamieszkania. Także tak wygląda wasza główna energia na ten tydzień. A drugi rząd dla nas mówi, co dobrego was może spotkać w tym tygodniu. Tutaj znowu widzimy tą zmianę. Tutaj jest przeprowadzka. Jeżeli to jest ciąg dalszy z głównej energii tygodnia, to jednak tutaj do przeprowadzki właśnie dochodzi.
Widzę, że w te miejsce, w które się przenosicie, to może być, że właśnie idziecie w nową pracę, z tym jest zmiana miejsca zamieszkania lub być może dalej idziecie się uczyć, studiować, bo tutaj mamy kartę arcykapłanki, która nam mówi o zdobywaniu wiedzy. Jak najbardziej możecie właśnie zmienić miejsce zamieszkania poprzez to, że właśnie dostaliście się na upragnione studia lub też dostaliście jakąś bardzo dobrą pracę, gdzie może wy będziecie nauczać. Tutaj jest dużo zadowolenia. Ja widzę, że z tego miejsca, z nowego domu, mieszkania, w które się przeprowadzacie, jest tutaj dużo radości. Być może fajnie Was witają, miło Was witają. Tutaj jest takie duże zadowolenie. Widzę, że wszystkie problemy, troski, jakie towarzyszyły Wam ostatnim czasem, to tutaj jest jakby pogrzebane, to jest zakończenie. Zakończenie problemów, jakie mieliście dotychczasowo. Też tutaj widzę, jeżeli były osoby, które zmagały się ze zdrowiem, być może mieliście jakieś problemy zdrowotne, też może są takie osoby, które były w szpitalu, to tutaj widzę jest zakończenie tego i powrót do zdrowia. Jeżeli były osoby, które mieliście być może właśnie jakieś nieporozumienia w małżeństwie, nieporozumienia w relacjach koleżeńskich, partnerskich, to widzę, że w tym tygodniu da się dogadać z partnerem, partnerką, da się naprawić relacje. Jeżeli szukaliście pracy, ostatnim czasem mogliście być właśnie w takiej stagnacji, to widzę, że jeżeli szukaliście, to tutaj jak najbardziej możecie znaleźć nową pracę. Tutaj widzę, jest dobre dogadanie się w sprawie pracy. Jeżeli ktoś szukał jakiegoś dokształcania się, kursów, to też tutaj jest szansa na znalezienie tego. Też może być taka sytuacja, że ktoś może Was odwiedzić. No właśnie o czym mi mówi karta szóstki mieczy. Tu może być jak najbardziej kobieta, może Was odwiedzić, gość do domu. Możecie o tym nie wiedzieć.
Możecie właśnie nie wiedzieć o tym, że ta kobieta się wybiera do Was. To może być ukryte, bo też karta arcykapłanki mówi nam o tajemnicy. To może być właśnie skryte przed Wami. Możecie o tym nie wiedzieć, ale z tego będzie dużo radości. Z wizyty tej osoby. Także bardzo pozytywnie. A trzeci rząd dla nas mówi, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. A tutaj w ostrzeżeniach dostaliście kartę księżniczki mieczy. Ona mówi nam, to jest ta sama energia co paź mieczy. Tutaj jest jak zbieranie informacji. Widzę, że tutaj niektórzy z Was mogą zbierać informacje na temat swojego byłego partnera, partnerki. Tutaj podglądanie, zbieranie informacji. Tu karty mówią, nie rób tego. Lub też być może zwróćcie uwagę na to, czy nie jesteście właśnie na celowniku. Być może ktoś Was obserwuje, wasz były lub była, interesuje się Wami. Też uważajcie w pracy. W pracy możecie być właśnie pod nadzorem. Bo tutaj dostaliście kartę Królowej Monet. To jest wasza energia, ale też może dotyczyć się pracy. Być może w pracy właśnie możecie być pod nadzorem. A jeżeli wyglądacie osoby, z którą się rozstaliście, wyglądacie, że ona do Was przyjedzie, przybędzie, to widzę, że ta osoba w tym tygodniu raczej się nie pojawi. Niekoniecznie, że się rozstaliście, po prostu być może jesteście na odległość, może wasza relacja jest na odległość. I po prostu wyglądacie osoby, że do Was przyjedzie. Bardziej widzę mężczyznę, kobieta wygląda mężczyznę. A to widzę, że to się w tym tygodniu nie zadzieje.
Też uważajcie w pracy, może się kręcić wokół Was nieuczciwa osoba, która może kopać dołki pod Wami. Tutaj ktoś może grać nieuczciwie. Bądźcie ostrożni z pieniędzmi. Jeżeli ktoś będzie chciał od Was pożyczyć pieniądze, to bądźcie z tym ostrożni. Raczej tego nie róbcie. Zwróćcie uwagę na... Tutaj dostaliście kartę Króla Kielichów. Tu jest właśnie nieładna energia dookoła tego pana. Być może taki mężczyzna może być w waszym otoczeniu i po prostu nieładnie z wami postępować. Albo w pracy, albo tutaj coś może mieć związek z finansami, z pieniędzmi. A widzę, że ten mężczyzna może grać nie fair wobec was. Lub to może też energię możemy odwrócić. To też karty mówią, żebyście wy w ten sposób nie postępowali z innymi. Też karty tutaj dla Was mówią, żebyście nie inwestowali w tym tygodniu. To nie jest dobry tydzień. Nie jest dobrym tygodniem na inwestycje. Widzę na inwestycje międzynarodowe. Tutaj karty mówią, odłóż to na inny termin. Koło fortuny Wam w tym tygodniu nie będzie sprzyjać. Dostaliście koło fortuny w ostrzeżeniach, także tutaj spełnienia życzeń raczej nie będzie. Też uważajcie na osoby z przeszłości. Ktoś może do Was wrócić. Może wodnik, jeżeli macie taką osobę w swoim życiu. Nie otwieraj się na tą osobę. Nie wpuszczaj jej jeszcze raz do swojego życia. Tu może być jakby powtórka z rozrywki, jeżeli oczywiście ta osoba była nieszczera wobec ciebie.
Także to tyle, drogie koziorożce, z tej tygodniówki. Jeżeli Wam się horoskop podobał, to proszę o lajkowanie, komentowanie, o subskrypcję. Życzę Wam samych pomyślności na nadchodzący tydzień i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym tygodniu, w następnej tygodniówce. Trzymajcie się, pa!